W telewizji był film, było radio, były zdjęcia, prawda, połączone jako nowsza forma, a internet jeszcze dodatkowo dodał do tego grafikę, dodał do tego jakieś inne formy przekazu.
Co, klaps robimy? <laughs> Panie Zygmuncie, mija właśnie 35. Festiwal Niepokalana. Jakby mógł pan powiedzieć, przez ostatnie edycje, jakie filmy udało się państwu wypromować?
Trudno powiedzieć, które konkretnie filmy my wypromowaliśmy, ponieważ to było jakby równolegle. No oczywiście to pomagało troszeczkę. Obie wersje o siostrze Faustynie były nagrodzone, oba dostały najwyższe nagrody, prawda? Także oczywiście prymas 3 lata z tysiąca też były sztuki, no, cała dziedzina, no ale to właściwie można powiedzieć, że już telewizja jakby te pierwsze filmy Woldana, Droga, czy o kardynale Hlondzie zauważyła, czy o papieżu i zaczęła wykorzystywać jego wyjątkowy talent i w związku z tym wszystkie widowiska telewizyjne, można powiedzieć, że Pawła Woldana, które zostały jakby zauważone na festiwalu i promowane, później zaczęły być pokazywane w telewizji i na odwrót to, co zostało pokazane w telewizji, było nagradzane na festiwalu. Także jest to taki obieg zamknięty. Ubolewamy, że tylko telewizja Trwam. No teraz coraz więcej producentów również w różnych zakonach jest, ale też bardzo ciekawe zjawisko zauważyliśmy, że wszyscy najpoważniejsi nawet reżyserzy, nawet Wajda Zanussi, no, czy nieodżałowany Królikiewicz, czy inni, po prostu te filmy mieli na naszych festiwalach. I wielu nawet otwarcie w tych może mniejszych mówiło, że do swojego dossier chcą dołączyć film, który będzie nagrodzony na festiwalu, czyli film o wartościach, jak kiedyś mówiliśmy, religijno-moralnych.
Przed nagraniem tej rozmowy ja pana zagadnąłem o film amatorski. Czy słusznie się uważa, bo takie jest myślenie ludzi, że film amatorski jest zawsze filmem złym, zrobionym tak na łapu capu?
To jest prawda, taka jest opinia wybitnych tego świata. Zresztą no, można też zauważyć, <laughs> na jakiej drodze byliśmy, jeśli ogłoszono w tej chwili, jakie kategoria, tak, nie, ale ja mówię przewrotnie, nie, ja mówię przewrotnie, że nawet po prostu do Oscara w tej chwili film musi spełniać swoje wartości, z tym, że oczywiście może być gniot, gdzie się leje krew i biegają ludzie, nie, bez żadnej treści, bez żadnego przesłania, ale ponieważ jest perfekcyjna technika, to on jest nagradzany.
Też nie na wszystkich festiwalach jest film amatorski.
No i część ludzi łapie się na takie beztreściowe, bezprzesłaniowe filmy. Natomiast najwspanialsze filmy, najwspanialsze pomysły na filmy biorą się z właśnie twórczości amatorskiej. Ze wzruszeniem możemy wspominać, że 8-milimetrowe filmy na pierwszym, drugim, trzecim festiwalu łączone, że tak powiem, acetonem czy innymi sklejkami, prawda, były właściwie przeważały na pierwszych festiwalach. I właśnie z tych filmów do dnia dzisiejszego nie zrezygnowaliśmy. 35 lat to jest festiwal, nie nazywa się filmów amatorskich, profesjonalnych i tak dalej, tylko nazywa się Katolicki Festiwal, a więc taki, który akceptuje naukę społeczną katolickiego Kościoła i odrzuca filmy sprzeczne z tą nauką, a jednocześnie wszystkie formy, dotyczy to nie tylko filmu, ale programu telewizyjnego, czy bloga, czy wideobloga, czy programów radiowych, czy multimedialnych, nawet prezentacje, to są wszystko filmy tworzone przede wszystkim przez amatorów, czyli sympatyków, miłośników. I ja zawsze opieram się na zdaniu, które miało BBC, że otworzyło tak zwane Open Studio, otwarte studio, gdzie amatorzy zgłaszali swoje dzieła i albo one były prezentowane w najważniejszej telewizji angielskiej, prawda, albo były jakby przerabiane z pomocą techniki właśnie profesjonalnej telewizyjnej, bądź też w oparciu o ten pomysł, a te pomysły są fantastyczne, właśnie najlepsze pomysły jednak mogą ci sympatycy właśnie przekazywać, były robione już w sposób profesjonalny, reżyser profesjonalny brał ten sam temat, tą samą wizję, ale robił to w sposób profesjonalny. I dlatego tego życzę amatorom, żeby telewizje, te najważniejsze telewizje profesjonalne, no bo też profesjonalizm, dzielimy amatorów i profesjonalizm w ten sposób, że ktoś skończył szkołę filmową, ktoś dostał Zespół profesjonalny, prawda, kamery i montaż, to wtedy jest film profesjonalny. A znaczy tym się różni od filmu amatorskiego, w którym ani reżyser nie jest reżyserem po szkole filmowej, ani sprzęt, który jest używany, cała ekipa zdjęciowa, montażowa nie jest właśnie profesjonalna, czyli w sensie pracy i płacy, prawda? Bo profesjonalista to inaczej mówiąc jest to człowiek, który pracuje na co dzień, dostaje pieniądze i po prostu jest to jego podstawowy zawód. Natomiast w całym świecie, zresztą to jest takie też wzruszające, że każdy człowiek kultury, zwłaszcza ten, który chce tworzyć, on może tworzyć w różny sposób. Na przykład taki słynny muzyk może malować, prawda, jak kiedyś był Rostropowicz. I on w dziedzinie muzyki jest profesjonalistą, a można powiedzieć w dziedzinie malarstwa jest amatorem w najlepszym tego słowa znaczeniu, ponieważ nie uczył się malowania, ale sposób widzenia świata, sposób przekazywania świata, tak samo wielu właśnie wybitnych twórców może teraz brać kamerę w ręku i robić, ale to będzie film amatorski. Nie można powiedzieć, że Penderecki na przykład, czy tam jakiś inny, prawda, no nawet <laughs> kiedyś Chopin jakby wziął kamerę telewizyjną i zrobił film, że to jest film profesjonalny. To będzie film amatorski, ponieważ on nie jest profesjonalistą, zawodowcem po szkole opłacanym z tego filmu. Także właśnie oby to trwało, nie tylko właśnie, żeby to było rozdział, że filmy amatorskie, ale że jest jedna z kategorii, prawda, uznających, że w trudniejszych warunkach, z gorszym sprzętem można zrobić coś, co bardzo ludziom potrzeba i podbudowuje.
Z tych współczesnych form filmowych, jak pan uważa, która forma najbardziej dociera do młodego człowieka? Bo pan może to też ocenić no, przez pryzmat iluś lat.
Ta twórczość, w której działa się aktywnie, prawda, czyli młody człowiek bierze kamerę, bierze mikrofon, bierze światło i tak dalej, jest najważniejsze. Ja kiedyś byłem zresztą z ojcami werbistami, prawda, którzy misjonarzami na całym świecie, byłem w Monachium i byłem zaskoczony, no to było 30 lat, 20 lat temu, że w każdej szkole były zajęcia z filmu, gdzie młodzież oceniała, a jednocześnie było przenośne studio, jak wtedy wchodziło wideo, i każdy z uczniów musiał być z jednej strony scenarzystą, na drugi raz reżyserem, na trzeci raz kamerzystą, później oświetleniowcem, prawda, czy akustykiem. I małe przenośne studio dawało im możliwość takiego poznania pracy twórczej, niekoniecznie później poważnie na przyszłość, ale właśnie myślę, że takie formy są dla młodzieży najciekawsze i za mało wykorzystywane. Ja też nie tylko jako Katolickie Stowarzyszenie Filmowe, ale w Fundacji Polska Europa Polonia prowadziliśmy kursy wideo dla młodzieży, również w szkołach. I oczywiście po pewnej części teoretycznej wychodziliśmy i każdy rejestrował bądź według tego, co proponowaliśmy, ale przede wszystkim według swojej wizji, spotykać się z tymi ludźmi, których chce się pokazać i tak dalej. Dlatego też znaczy połączenie oglądania, oceny i aktywnego udziału to jest ta przyszłość, w której młodzież może uczestniczyć i wy jesteście, myślę, tego przykładem, jeśli oglądacie również filmy i oceniacie. W Niemczech na przykład tam właśnie rewistów niemieckich czy holenderskich było tak zwane Gruppenmedien, czyli po prostu były lekcje, gdzie pokazywano filmy, fragmenty filmów i oni musieli oceniać pod różnym względem to, czyli każdy musiał być w pewnym sensie krytykiem, ponieważ jeśli jest się krytykiem, to wtedy łatwiej jest, czy powinno się <laughs> łatwiej wyeliminować różne złe rzeczy ze swojej przyszłej ewentualnej twórczości, ale po prostu przygotowanie do kina, do programu telewizyjnego, teraz programu internetowego, to jest w tej chwili najciekawsze dla młodzieży i myślę, że okres, kiedy po prostu oglądało się tak zwane kino akcji, już mamy na szczęście poza sobą, prawda? Potrzebne jest kino pokazujące refleksję co do patriotyzmu, co do historii, co do spotkań z ludźmi. I tak w tym duchu myślę, że jeśli ma się Polska rozwijać, to powinna się rozwijać dzięki tej młodzieży, która przejmie od nas refleksję na temat przeszłości z wizją przyszłości, jak być mogłoby czy powinno.
Dziękujemy.
Ja również pozdrawiam laureatów. <laughs>